Dzielenie liczb mieszanych brzmi trudno, a co jeśli powiem Ci, że już to umiesz? Tak, umiesz już wszystko, co potrzebne do wykonania dzielenia liczb mieszanych. Oglądaj dalej, a przekonasz się, że to, co mówię, jest magiczną prawdą. Dzielenie liczb mieszanych rozpoczyna się od zamiany ich na ułamki niewłaściwe. A to już umiesz robić. Omawiam to w innym filmie. Link zostawiam w opisie. Liczba 2 i 1 druga zamieniona na ułamek niewłaściwy to 5 drugich, a liczba 1 i 1 trzecia w postaci ułamka niewłaściwego to 4 trzecie. Następnie wykonujemy dzielenie otrzymanych ułamków niewłaściwych. Dzielenie ułamków również powinno być Ci znane. Dla przypomnienia, zamiast dzielić ułamek przez drugi ułamek, wykonujemy mnożenie ułamka przez odwrotność drugiego ułamka. A odwrotność ułamka, jak też już na pewno wiesz, to zamiana miejscami jego licznika i mianownika. Odwracamy drugi ułamek, 4 trzecie, na 3 czwarte i wykonujemy mnożenie ułamków. Wynik mnożenia tych dwóch ułamków to 15 ósmych. Zamieńmy to na liczbę mieszaną. 15 ósmych równa się 1 i 7 ósmych. Jest to nasz końcowy wynik dzielenia liczby 2 i 1 druga przez 1 i 1 trzecią. Inny przykład. Podzielmy teraz 3 i 3 czwarte przez 1 i 1 piątą. Najpierw zamieniamy liczby mieszane na ułamki niewłaściwe. Otrzymujemy 15 czwartych i 6 piątych. Odwracamy drugi ułamek, czyli 6 piątych na 5 szóstych i wykonujemy mnożenie ułamków. Tutaj skracamy 15 i 6. Dzielimy obie liczby przez 3. 5 czwartych razy 5 drugich równa się 25 ósmych. Następnie zamieniamy ułamek niewłaściwy na liczbę mieszaną 3 i 1 ósma. Jest to wynik dzielenia 3 i 3 czwarte przez 1 i 1 piątą. A teraz sprawdź, czy umiesz, grając na MATMAG.pl.